Jak analizować bilans spółki giełdowej? Jak się w ogóle za to zabrać? Od czego tak naprawdę zacząć? Na co zwrócić szczególną uwagę? No i gdzie szukać najważniejszych prawidłowości? Zapraszam do materiału. Zaczynamy kolejny odcinek serii Jak analizować spółki giełdowe, której partnerami są Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie i Biuro Maklerskie Alior Banku. I za nami kilka odcinków poświęconych bilansowi spółki, czyli po prostu zestawieniu aktywów i pasywów przedsiębiorstwa i wiesz już, co w takim zestawieniu się znajduje, wiesz, co oznaczają poszczególne pozycje bilansowe po stronie aktywów, po stronie pasywów. Natomiast musisz mieć świadomość tego, że sama znajomość tego, co się kryje pod poszczególnymi pozycjami w aktywach obrotowych czy w kapitale obcym spółki, tak naprawdę w żadnym wypadku nie wystarczy do tego, żeby poprawnie zinterpretować liczby, które się tam znajdują. Wspominałem też o tym, że bilans to jest trochę taka, taki zrzut ekranu, który pokazuje nam stan majątku spółki w danym momencie. Dlatego, żeby mu nadać taki bardziej dynamiczny charakter, warto zestawić ze sobą pozycje bilansowe co najmniej z trzech kolejnych lat. I nie musimy robić tego oczywiście szukając sprawozdań spółki z lat poprzednich, ściągając te P D F-y, szukając gdzieś po stronach internetowych czy po relacjach inter-, inwestorskich, bo jest sporo portali, takich jak na przykład Biznes Radar, które pozwalają nam w darmowej wersji zestawić ze sobą większość danych bilansowych z kolejnych lat i można to zrobić w dość przejrzystej, e, postaci. Jeżeli zabierasz się za analizę bilansu, no to musisz mieć świadomość tego, że nie ma czegoś takiego jak bilans idealny. Nie ma jakiegoś takiego wzorcowego układu aktywów i pasywów, które pozwoliłyby nam stwierdzić, że ta konkretna spółka w tym danym momencie ma się świetnie, no i po prostu będzie tylko się rozwijała i warto w nią zainwestować i tak dalej, i tak dalej. No, szczególnie jeżeli patrzymy tylko na bilans z jednego okresu, nie mamy porównania z poprzednimi latami, no to tak naprawdę niewiele na temat sytuacji i dynamiki tego, co się w bilansie dzieje, wiemy. A jeśli tak, a, a jest tak, e, chociażby dlatego, że struktura bilansu spółek z różnych branż, z różnych sektorów też będzie się od siebie mocno różniła i tak jak na przykład różni się charakter działalności różnych spółek, na przykład zestawianie ze sobą bilansu, powiedzmy, że spółki produkcyjnej z branży metalurgicznej, na przykład ze spółką informatyczną, która specjalizuje się w oprogramowaniu S A A S, nie ma tak naprawdę zbyt wiele sensu. Ale na przykład w tej pierwszej po stronie aktywów będziemy mieć najprawdopodobniej dominacji aktywów trwałych, a w drugiej niemal na pewno to aktywa obrotowe będą tymi, które znacząco dominują. A to ze względu na to, że te spółki zupełnie czym innym się zajmują i charakterystyka ich działalności jest kompletnie inna. Analizę bilansu docelowo powinno prowadzić się w ujęciu dedukcyjnym, czyli od ogółu do szczegółu, zaczynając od najbardziej ogólnego podziału pozycji bilansowych, aktywa, pasywa, jak to tam mniej więcej między sobą się rozgrywa, a dopiero później przechodząc do bardziej szczegółowych kategorii tego, co się w tych poszczególnych pozycjach w środku znajduje. I moim zdaniem warto zacząć w ogóle od analizy porównawczej bilansu w perspektywie ostatnich lat. Oczywiście wyciąganie jakichkolwiek wniosków na podstawie samego zestawienia bilansów tak naprawdę niewiele nam daje, bo za taki ogólnie przyjęty dobry znak, to co jeżeli potrzebujemy naprawdę jakiegoś szybkiego wskaźnika mówiącego o tym, że jest ok, no to za taki dobry znak przyjmuje się sytuację, w której suma bilansowa spółki, czyli wartość aktywów i pasywów, rośnie w czasie. Najlepiej z taką w miarę stałą dynamiką i w tempie szybszym niż inflacja. Natomiast dynamikę wzrostu, dynamikę spadku konkretnych kategorii bilansowych na przestrzeni lat określa się oczywiście procentowo. I takie zestawienie samo w sobie, tak jak widzisz chociażby teraz przed oczami, masz je przed oczami teraz na slajdzie, to jest zestawienie, tak jak wspomniałem, z Business Radar, spółka, o której mm, tutaj jest może nie tyle mowa, ale którą, której bilansy, bilanse, porównanie tych bilansów w ostatnich latach widzimy, to P K N Orlen. Yy, takie zestawienie ma w sobie mm, małą wartość analityczną, bo nie daje nam jeszcze konkretnych wniosków, ale pozwala nam już stworzyć pewien opis. I na przykład suma bilansowa Orlenu możemy stwierdzić, że zanotowała roczną dynamikę wzrostu o dwadzieścia siedem procent w zeszłym roku, o prawie osiemnaście procent dwa lata temu i jedenaście procent w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Możemy sobie to porównać, możemy sobie to wyliczyć w kolejnych latach. I już coś na ten temat wiemy. Natomiast w tym samym czasie wartość aktywów trwałych wzrosła o szesnaście procent w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, rok wcześniej o pięćdziesiąt procent, a w dwa tysiące dziewiętnastym roku dynamika wyniosła szesnaście procent. A na przykład wartość aktywów obrotowych rosła o pięćdziesiąt cztery i pół procent w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, spadła o dwadzieścia dwa procent w dwa tysiące dwudziestym roku i wzrosła o sześć procent w roku dwa tysiące dziewiętnastym. I tutaj mamy już pewien taki podstawowy opis mówiący nam o dynamice tych, y, najbardziej podstawowych pozycji, w tym przypadku akurat z aktywów P K N, e, Orlen. Natomiast trochę głębszy wgląd w bilans mogą nam dać proste wskaźniki struktury majątku. Jest ich naprawdę sporo, natomiast ja pokażę tylko te takie najpopularniejsze, te, które, z których najczęściej się korzysta.
I z tych wskaźników, które badają nam aktywa, podstawowym jest udział trwałych składników majątku w aktywach ogółem. No i oblicza się go, dzieląc aktywa trwałe, wartość aktywów trwałych przez sumę wszystkich aktywów, no i oczywiście mnożąc to przez sto procent, tak żeby otrzymać wartość procentową. I w przypadku Orlenu ten wskaźnik na koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wyniósł ponad sześćdziesiąt cztery procent, a na przykład na koniec dwa tysiące dwudziestego roku było to siedemdziesiąt i pół procent. Analogicznie oczywiście się oblicza udział aktywów obrotowych, chociaż jeżeli znamy już ten pierwszy wskaźnik, no to mamy już ten drugi. Jeżeli, e, aktywa trwałe, e, stanowią siedemdziesiąt procent, no wiadomo, że aktywa, e, obrotowe będą stanowiły procent trzydzieści. Warto też wspomnieć o udziale zapasów, o udziale zapasów, e, w aktywach ogółem. I to oblicza się dzieląc wartość zapasów przez sumę aktywów i mnożąc razy sto. Dla Orlenu taki wskaźnik wynosił pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku lekko ponad siedemnaście procent, a rok wcześniej było to czternaście i pół procent. Oprócz tego mamy wskaźniki takie jak chociażby udział należności w aktywach, czy udział środków pieniężnych w aktywach ogółem i tym podobne. Tak jak wspomniałem, jest tego naprawdę dużo, natomiast to są takie, e, kluczowe. Natomiast jeśli chodzi o analizę pasywów spółki, to zawsze zaczynamy ją od relacji kapitału własnego do kapitału obcego. Em, I do obliczania tego służy wskaźnik udziału kapitału własnego w pasywach. Oblicza się go oczywiście dzieląc wartość kapitału własnego przez sumę pasywów i mnożąc to potem razy sto. I tak dla przykładu, jak już zostajemy przy tym Orlenie, no to zostańmy przy nim. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku spółka miała stosunek, e, kapitału własnego do pasywów na poziomie czterdzieści osiem i pół procent. E, natomiast w dwa tysiące dwudziestym roku było to już niecałe pięćdziesiąt procent. Podczas gdy w dwa tysiące dziewiętnastym roku to było pięćdziesiąt cztery procent, czyli siłą rzeczy wiemy już wtedy, że jak mamy pięćdziesiąt cztery kapitał własny, to kapitał obcy to trzydzieści sześć procent ogółu pasywów. Więc ogólnie rzecz biorąc, można powiedzieć, jak my to może w ogóle, my w ogóle możemy zinterpretować. Można powiedzieć, że wysoki udział kapitału własnego dość dobrze świadczy o stabilności finansowej przedsiębiorstwa z wiadomych względów, szczególnie jeżeli to idzie w parze z rosnącą rentownością, z jakąś tam stale utrzymywaną dynamiką wzrostu. Natomiast z drugiej strony, jeżeli spółka ma niski wskaźnik udziału kapitału obcego w pasywach, a jednocześnie nie poprawia swoich wyników, no to może świadczyć o tym, że jest źle zarządzana, że nie wykorzystuje potencjału rynkowego i no, nie korzysta z kapitału obcego po to, żeby zwiększać dynamikę zwro-, wzrostu.
Jeśli chodzi jeszcze o strukturę pasywów, to można ją określić wskaźnikiem obciążenia zobowiązaniami długoterminowymi albo bieżącymi w stosunku do wartości pasywów. Rosnące w czasie wskaźniki tego typu mogą świadczyć o tym, że spółka zmniejsza swoją stabilność finansową i że może mieć problemy na przykład z płynnością wtedy, kiedy pogorszy się koniunktura, pojawi się jakieś nieoczekiwane wydarzenie, jakaś pandemia czy coś w tym stylu. I mamy też wskaźniki struktury kapitałowo-majątkowej, które pokazują nam relacje już pomiędzy aktywami a pasywami spółki i do takiego najbardziej podstawowego należy oczywiście wskaźnik pokrycia aktywów trwałych kapitałem własnym, który e, oblicza się dzieląc kapitał własny przez aktywa e, trwałe. E, kapitał własny przez aktywa trwałe, tak jak widzisz teraz e, na slajdzie. I on mówi o tym, w jakim stopniu spółka finansuje aktywa trwałe, które mają siłą rzeczy mało płynny charakter kapitałem własnym. I tutaj pojawia się tak zwana złota, złota reguła bilansowa. I ona nam mówi o tym, że ten wskaźnik powinien wynosić jeden albo więcej. No i im więcej, tym większa, wyższa stabilność finansowa. I w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, tutaj taka mała ciekawostka, dla Orlenu ten wskaźnik wynosił zero przecinek siedemdziesiąt pięć, czyli był zauważalnie niższy niż jeden. Natomiast odwrotnością tego wskaźnika jest wskaźnik intensywności finansowania aktywów trwałych kapitałem własnym, gdzie dzieli się aktywa trwałe przez kapitał własny. I tam im mocniej poniżej jednego, tym większa jest stabilność finansowa. Natomiast tutaj, jak widzisz na slajdzie, mamy też srebrną, nie tylko złotą, ale też srebrną regułę finansową. Ona nam mówi, że aktywa trwałe powinny być w całości pokryte kapitałem, kapitałem stałym. A co to jest ten kapitał stały? To jest kapitał własny i suma zobowiązań długoterminowych. I ten wskaźnik liczy się dzieląc kapitał stały, o którym przed chwilą mówiłem, przez wartość aktywów trwałych, czyli bardzo podobnie. I dla Orlenu na koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku on wynosił jeden przecinek jeden, czyli tutaj też im bardziej powyżej jeden, tym lepiej, ale jak widać Orlen tę jedynkę, przynajmniej tę jedność, a nawet powyżej jedności uzyskał, więc jak najbardziej spełnia już tę srebrną regułę bilansową. I oczywiście warto pamiętać o tym, że te wskaźniki powinniśmy porównywać nie tylko w czasie, na podstawie bilansu tej jednej spółki, którą analizujemy, ale też zestawiać z konkurentami rynkowymi, z konkurentami, to ważne, działającymi w tej samej branży, e, mającymi podobną strukturę działalności, e, tak żeby mieć szersze pole do interpretacji. No ale oczywiście, tak jak wspominałem, no nie ma sensu porównywać wskaźników bilansu spółek, które zajmują się zupełnie czymś innym, które są po prostu w różnych sektorach i mają inną strukturę tego, jak zarabiają pieniądze, o ile oczywiście te pieniądze e, zarabiają. No i tak naprawdę na sam koniec warto sobie zadać pytanie, czy skupianie się na wyciąganiu mm, tych informacji z bilansu spółki ma w ogóle sens, kiedy jesteśmy inwestorami indywidualnymi? Na jakie prawidłowości powinniśmy zwrócić uwagę, gdzie szukać jakichś potencjalnych sygnałów ostrzegawczych? I na to pytania odpowie Marcin Brędota, analityk Biura Maklerskiego Alior Banku.
Nie można jednoznacznie wskazać, które elementy bilansu składników majątku są ważne, które są mniej ważne, no bo jak gdyby wszystkie tworzą ten majątek operacyjny spółki. Z pewnością w spółkach produkcyjnych no to najistotniejsze będzie gdzieś ten majątek trwały, czyli maszyny, urządzenia, no ale również majątek obrotowy towarzyszący bieżącej działalności operacyjnej, tak jak no chociażby zmiana salda zapasów czy należności. Dlatego najlepiej to odnieść albo przede wszystkim do samych przychodów, przede wszystkim sprawdzić, jak zmienia się dynamika sprzedaży i chociażby pewnych elementów majątku, szczególnie majątku obrotowego, bo jeżeli na przykład no, saldo zapasów rośnie szybciej niż przychody ze sprzedaży, to oczywiście może być przygotowanie się do sezonu sprzedażowego i dlatego spółka buduje saldo zapasów w obawie przed na przykład przyszłymi dostawami surowców bazowych, co już miało miejsce w okresie pandemicznym, ale również może sugerować pewne problemy ze sprzedażą albo z atrakcyjnością tego towaru, co, co na przykład dotyczy przykładowo spółek odzieżowych, które mogą, nie wiem, nie trafić w trend, nie trafić w pogodę. Wówczas blokowanie gotówki w zapasach to przede wszystkim jest właśnie kosztem samego blokowania, a dwa też wymiernym kosztem utrzymania tych zapasów, które po jakimś pewnym okresie czasu przede wszystkim mogą być mniej warte niż w okresie samej, samej produkcji. Na poziomie spółek produkcyjnych no, sprawdzamy też jakość tych, tego majątku trwałego, żeby przypadkiem nie znalazło się tam zbyt przerośnięte saldo chociażby wartości niematerialnych, które w spółkach produkcyjnych raczej nie powinny odgrywać bardzo wysokiej roli. Oczywiście należy zwrócić uwagę, że majątek produkcyjny ulega też pewnej amortyzacji, czyli jeżeli on w czasie, w historii czasowej, w tych szeregach czasowych kurczy się, a nie jest odtwarzany, to też nie jest dobre dla spółki, bo spółka musi inwestować, żeby chociażby podtrzymać, podtrzymać ten majątek, podtrzymać majątek produkcyjny. Czyli zwracam uwagę, jak się zmieniają poszczególne składniki majątku, jak zmienia się chociażby też saldo gotówki w relacji do przychodów ze sprzedaży, do zysków, czy ona rośnie, czy spada, no bo to też ma wymierny wpływ na po prostu płynność finansową spółki. Także nie ma tutaj jednoznacznej jak gdyby odpowiedzi, co jest ważne, co jest mniej ważne. Wiele zależy oczywiście od branży, wiele zależy od tego, jak te składniki majątku zmieniają się w czasie, wiele zależy od tego, jak te składniki majątku zmieniają się w, w relacji do rachunku, do, do pewnych pozycji rachunku wyników, jak przychody ze sprzedaży, jak zysk operacyjny, jak oczywiście również zysk netto.
Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że był dla Ciebie interesujący, no i czegoś oczywiście się z niego dowiedziałeś, dowiedziałaś. Być może zachęciliśmy Cię też do analizy bilansu. Jeżeli chcesz więcej materiałów na ten temat, na temat analizy pasywów i aktywów spółki i tego, co można na podstawie bilansu interpretować, jeśli chodzi o sytuację finansową spółki, daj znać, bo moglibyśmy zrobić jeszcze jakiś odcinek dotyczący samej konkretnej analizy jakiejś wybranej spółki, nawet analizy porównawczej z innymi spółkami z sektora, wprowadzając też więcej wskaźników i więcej szczegółów do tego, jak możemy analizować właśnie bilans. Oczywiście przypominam o łapce w górę, przypominam też o subskrypcji kanału F X MAG, jeżeli jeszcze jej nie masz, wtedy nie przegapisz żadnego materiału z naszego kanału. No i oczywiście prenumerata naszego drukowanego magazynu, e, magazynu Inwestora z kodem rabatowym Wiedza w sklepie na f x mag kropka p l o dwadzieścia procent niższa cena i to zarówno na prenumeratę, jak i chociażby na pojedynczy egzemplarz naszego magazynu. Natomiast my widzimy się w kolejnym odcinku Jak analizować spółki. Do zobaczenia. Cześć!